Oczywiście nie sposób nie zapytać na studniówce S M S-u panią Annę, która kiedyś jako uczennica tutaj się pląsała w tańcach polonezie, ale dzisiaj jest w innej roli. Jaka ta studniówka pani była? Jak pani sobie wróciła wspomnieniami do, do własnej?
Pamiętam doskonale, e, pamiętam doskonale. E, było bardzo fajnie, bawiliśmy się do białego rana. E, miałam też bardzo, bardzo fajnych e, współtowarzyszy, że tak powiem, studniówkowych. Mieliśmy bardzo fajne roczniki. Z wieloma osobami utrzymujemy do dziś kontakt. E, także myślę, że to jest bardzo, bardzo miłe wspomnienie.
Dzisiaj w innej troszkę roli, bo trzeba też spojrzeć takim nieco karcącym wzrokiem na młodzież, mimo że to jest ich zabawa, ich wieczór. Państwo jesteście gośćmi, ale jakieś zobowiązanie do tego, żeby przynajmniej tak spojrzeć jako nauczyciel, to jest chyba.
E, Jest, aczkolwiek myślę, że tutaj nikt karcącym wzrokiem nie będzie patrzył na młodzież. Mieliśmy na to już kilka lat. E, To są młodzi, dorośli ludzie. E, Niech się dzisiaj bawią. Mają przed sobą trudny życiowy egzamin. E, Życzę im bardzo powodzenia na nim. Nie stresujcie się, jesteście dobrze przygotowani, byliście w dobrych rękach. Myślący też są, także nic dzisiaj się tylko bawić i życzyć im miłej zabawy.
Na pewno do tańca będzie panią porywał, siedzący tutaj obok akurat z grona pedagogicznego. Też proszę powiedzieć, jakim przesłaniem mężczyzna przychodzi na studniówkę, jeżeli chodzi o szkołę sportową.
Na pewno jest to duża odpowiedzialność za młodzież, a także myślę, że w pewien, w pewnym stopniu duma, ponieważ jesteśmy dumni z tej młodzieży. Jest to nasza młodzież szkolna, którą widujemy na co dzień i życzymy im powodzenia w tym świecie, który ich czeka i przede wszystkim dobrej zabawy dzisiaj. Dzisiaj jeszcze mają miejsce na brak stresu i stres przyjdzie dopiero w maju przed samymi maturami, lecz no, zbliżają się te dni nieubłaganie i przede wszystkim życzę im dzisiaj powodzenia i dobrej zabawy.
Bardzo dziękuję. Dziękuję. Fajnie.